Kim byłaby wyzwolona kobieta na miarę współczesności i czy można być progresywną feministką, świadomie rezygnując z seksu? Angela Chen, autorka książki Asy. Czego może nas nauczyć aseksualność, odpowiada na te i szereg innych pytań dotyczących seksualności w XXI wieku, udowadniając, że w dzisiejszych czasach normy seksualne wciąż są formą opresji. W liberalnych kręgach modelowa feministka to osoba świadomie korzystająca ze swojej seksualności, czerpiąca przyjemność z seksu. Przykładem progresywnej, nowoczesnej, proseksualnej kobiety jest Samantha Jones z Seksu w Wielkim Mieście, czy raperka Nicki Minaj, a także Oliwka Brazil, która otwarcie rapuje o swoich fantazjach seksualnych. Jak twierdzi Chen, uprawianie seksu jest dzisiaj nie tylko cool, ale stało się feministyczne. Przez całe wieki kobietom nakazywano seksualną wstrzemięźliwość i zaspokajanie wyłącznie potrzeb mężczyzn. Dzisiaj seks nabrał dla kobiet nowego znaczenia. Stał się wyrazem politycznego sprzeciwu wobec patriarchatu. Książki takie jak Niech żyją kurwy Aleksandry Kulczyk wręcz traktują ciało jako narzędzie do emancypacji. Co jednak z osobami, które nie uprawiają seksu, mają do niego ambiwalentny stosunek lub zupełnie nie czerpią z niego przyjemności? Innymi słowy, czy dla tytułowych asów jest miejsce w progresywnym społeczeństwie? Asy to osoby, które nie odczuwają pociągu seksualnego nakierowanego na konkretną osobę. Choć ktoś może im się estetycznie podobać, nie doświadczają podniecenia na jego lub jej widok. Mają za to libido, fantazje seksualne, mogą się masturbować czy odczuwać przyjemność z oglądania pornografii. Mogą również uprawiać seks, ale nie decydują się na niego z fizycznych pobudek. Powszechnie panuje przekonanie, że wszyscy jesteśmy alloseksualni, czyli odczuwamy pociąg seksualny. Kultura popularna sugeruje nam, że odczuwanie pociągu seksualnego jest uniwersalnym doświadczeniem każdej z nas, a jego brak chorobą, którą trzeba wyleczyć za pomocą leków lub przepracować na terapii. Seks stał się religią współczesności, którą kobiety muszą wyznawać, aby być prawdziwie wyzwolone i politycznie świadome. Skutek jest taki, że osoby kobiece, które nie są aktywne seksualnie, uznawane są za zahamowane, sztywne czy pruderyjne. Angela Chen postuluje, żeby traktować aseksualność jak każdą inną preferencję seksualną, niezależną od naszych poglądów. Oczywiście seks jest sprawą polityczną, ale wstrzemięźliwość seksualna nie musi być wynikiem światopoglądowego zacofania. Ludzie są zróżnicowani pod względem seksualności i nie istnieje jedna wspólna dla wszystkich wizja wyzwolenia seksualnego. Seksualność bez tabu może zarówno oznaczać celebrowanie rozwiązłości, jak i celibat. W książce Asy autorka zestawia swoje własne doświadczenia z rozmowami z niemal setką osób, które, podobnie jak ona, identyfikują się jako aseksualne.
Dużą zaletą tego tytułu jest różnorodność perspektyw. Dziennikarka przeprowadziła wywiady z osobami spoza geograficznego i tożsamościowego centrum. To też pierwsza książka w pełni napisana inkluzywnym językiem, z jaką miałam styczność. Tutaj ukłon do tłumaczki asów, Aleksandry Kamińskiej, która musiała się zmierzyć z mocno ugenderowionym językiem polskim. Książkę czyta się lekko, a autorka stroni od pouczających twierdzeń. Jak pisze we wstępie, książka powstała zarówno dla osób aseksualnych, jak i aloseksualnych, którzy szukają swojego miejsca w świecie. Po co nam kolejna etykieta tożsamościowa? Kategoria aseksualności umożliwia dostrzeżenie złożoności ludzkiego doświadczenia. Seksualność może się zmieniać z biegiem czasu lub wpisywać w różne orientacje jednocześnie. I to jest okej. Jak zapewnia autorka, nowe sposoby mówienia o odczuwaniu pociągu seksualnego dają nam dostęp do nowych sposobów myślenia i bardziej precyzyjnego definiowania więzi międzyludzkich. W końcu celem wyzwolenia asów jest prawdziwa wolność. Dla każdego. W kwestii seksu i związków romantycznych.